Cześć. Idę właśnie na działkę zobaczyć, czy coś tam się na niej dzieje. Wiem, że bloczki były przywiezione, bo to widziałam u Emila na filmiku. Ja osobiście jeszcze tam nie byłam. Także dzisiaj mam zamiar iść się przejść i zobaczyć, czy już coś ekipa robiła. Także jestem bardzo ciekawa, ile już zrobili i jak to wszystko wygląda. No i co Wam mogę jeszcze powiedzieć? Słuchajcie, na Emila filmiku Emil wspomniał, że byłam u masażysty. Tak, oczywiście. Chciałam powiedzieć, że byłam dopiero właśnie drugi raz, ponieważ pali mnie tutaj ramię, ale to już od jakiegoś dłuższego czasu. Ale sobie nigdy nie zdawałam sprawy, mówię, poboli, poboli to i przestanie. Ale jednak coraz gorzej, coraz gorzej. No i okazało się, że prawdopodobnie jakiś no mięsień mam bardzo naciągnięty, bardzo spięty, także no musimy to rozmasować, znaczy on musi mi to rozmasować. Oczywiście po pierwszym masażu to miałam tak, że nie mogłam w ogóle siadać, całe plecy mnie bolały, spać w nocy nie mogłam, tylko na boku lub na brzuchu. Także,
Cześć.
hej, no i jeszcze,
A zobacz, Magda, co wziąłem.
co?
No mikrofon.
No i ty też będziesz się nagrywać tutaj na moim kanale?
Pytam się, czy mi się przyda.
Oj, nie wiem, <laughs> wątpię.
To może włączę, co? Włączę, ale będę cicho.
Dobra.
Chyba że będę już nie wytrzymam. Chyba że nie wytrzymam i będę musiał coś dopowiedzieć.
Dobra.
Dobra?
<laughs> Okej, tak może być. No i słuchajcie, no i właśnie mówię, poszło.
Jaki temat masz?
Akurat, że u masażysty byłam.
O Jezus, ten masażysta, muszę go dorwać.
<laughs> Mnie w ogóle pozdrawiam, ponieważ też mnie ogląda, także
Co, on lepiej ode mnie masuje? Też cię ogląda? Jezus, jeszcze czegoś nie wiem?
no pewnie, że tak. <laughs> Słuchajcie, nie, naprawdę, właśnie Emil mówił, nie, że miałam siniaki, bo no, mam delikatną skórę, rzeczywiście, gdzieś się uderzę, to zaraz jakiś tam siniak. No i te plecy też, no bolały, nie, wiadomo, no, to jest masaż leczniczy, także zobaczymy efekty po nim, jakie będą. Na razie był drugi raz i jest o wiele lepiej niż za pierwszym razem. Jednak też odczuwam ten ból, ale już troszeczkę mniejszy, także parę razy pochodzę, a jeszcze jutro idę, no. I parę razy pochodzę i zobaczymy, a potem sobie jakiś relaksacyjny zrobimy, żeby się zrelaksować.
Ale to chyba ja już ci zrobię, co?
<laughs> Nie, profesjonalista musi to zrobić.
O kurczę, to ja kim jestem, ty?
<laughs> Ty to wiesz, tak o. Czasami możesz mi moje plecki pomasować. No,
A ja nie mówię o plecach.
no, a o czym ty mówisz?
Chcesz to usłyszeć tutaj?
<laughs> No i słuchajcie, także to na tyle. Nie będę tutaj przedłużać więcej. Tak, no i jak mówiłam, idziemy na działeczkę, także za chwileczkę się zobaczymy.
Słuchajcie, mam taką ciekawostkę. <laughs> Ciekawostkę. Nie, słuchajcie, tutaj niedaleko naszej działki, o tak powiem. Przejeżdżałam parę razy i widziałam, że coś się zaczyna dziać, czyli ktoś kupił działkę i również będzie się tutaj budować.
Na tej samej ulicy.
Na tej samej ulicy, na tej samej drodze praktycznie, czyli sąsiedzi poniekąd.
Ale zobacz, już paliki mają do ogrodzenia.
No już mają, także na pewno coś się niedługo będzie dziać. Z tego co słyszałam, to pozwolenie, nie? Bo to od sąsiadów z kolei, że pozwolenie, czekali na pozwolenie. No i to wszystko chyba prawdopodobnie już papiery może dostali, może dokumentacja, wszystko i będą też się zaczynać. Także nie jesteśmy sami. Tak jak w ogóle, no wielu, wielu się buduje z Was również, także
Z tego, co ja słyszałem, to oni chyba też za granicą mieszkają, ale nie jestem pewny, ale jak ich dorwę gdzieś na tym chodniku, to do nich podbiję zagadać.
nie, no pewnie, no trzeba mieć jakiś...
A jak ich nie polubię, bo to różnie bywa, to będę wpadał im okradać budowę, jakiś steropian zakoszę dla siebie, jakiś kawałek druta im odkopię i dla siebie przyłączę.
Tak. Co jak głupoty mi tutaj gadasz.
A co tam?
No. No dobra, tutaj też właśnie nie wiem, czy kiedyś Emil pokazywał, ale pewnie jak tam dronem kiedyś leciał, to też było piękny tutaj ten domek jest. Pan również tutaj o trawkę dba. Zielono, przepięknie.
Niech dba, niech dba, bo mój Maximus gdzieś kubki musi walić na pięknej trawce.
<laughs> Oj, ten Emil. No, dobrze, to nie przedłużamy, także naprawdę, no mówię, no ludzie się budują, kawałek dalej, koło nas też tutaj, tylko w drugą stronę.
O, ale tam to powiem wam, żebym chciał wam pokazać, bo normalnie od ronda gdzieś ma, nie wiem, żeby nie skłamać, 50 metrów to jest w maksie i oprócz tego jeszcze uwierzcie mi, że tam akurat jest oczyszczalnia ścieków, ale to nie chodzi o to, tylko że non-stop jeździ ciężki sprzęt tam, nie?
Też. 50 metrów? Nie. No nie wiem, no. No
Czyli jeżeli 50 metrów jest, a ten ciężki sprzęt pokonuje zawsze te rondo, bo jeżdżą tamtędy, to ja nie wiem, jak ta ulica musi tam dudnić w tym domu, jak będzie dudnić. No nie wiem.
nie wiadomo, ale rzeczywiście, no wszędzie, gdzie znajdzie się miejsce, są stawiane domy, wciskają, no.
Wciskają się.
Także naprawdę, no tak to jest, ale tutaj też coś było, nie? Z tą ziemią, może też już jest kupiona, czy nie ta? Tu jest z tymi słupami też chyba.
To już jest sprzedana.
Tu sprzedana, no kupiona, sprzedana.
Możesz pokazać.
Też tutaj koło domku, także
Ta cała ziemia też już jest sprzedana. Ja widziałem ją na ogłoszeniu, pokaż. I ten słup chyba, żeby go usunąć, kosztował 35 tysięcy złotych, żeby go usunąć. Ale tam słyszałem jeszcze na dodatek, że tam jakaś wtopa była, bo jakieś kable lecą pod ziemią przez chyba dwie sąsiadujące działki, ale nie jestem pewny, także nie chcę się powiadać, także ktoś mógł zaliczyć dużą wtopę. Ale nie wiem.
no nie wiadomo, nie?
Ja tak słyszałem od innych sąsiadów, także.
No to na pewno za jakiś czas zobaczymy, nie? Czy też będą się budować, czy to jednak dłużej tam potrwa, czy to na handel, nie wiadomo.
Czy to na handelek?
Ale tak, także tutaj widzicie, no budowa domu to nie jest takie hop-siup. Rzeczywiście tutaj Emil ogarnia telefony, szuka tam różnych ekip, wydzwania non-stop, także to też, wiecie, no też się, o, stres idzie na niego, tak jak już kiedyś chyba wspominaliśmy.
Dlatego się nie dziwcie, że ja muszę sobie chlapnąć zawsze codziennie.
No na pewno codziennie chlapnę. Ty już te masz takie głupoty gada. Nie, nie słuchajcie go.
Ktoś mi tam napisał, no w sumie dobrze napisał, Emil, nie mów tyle, że ty pijesz, wiesz co chodzi, bo to tak jakby o moją reputację chodzi, że jestem takim pijakiem, ale wiecie co?
Jaki ten pijak? Dwa piwa wypije i...
Bomba, leżę, kulam się po podłodze.
<laughs> No, a wszyscy myślą, że o Jezu, rzeczywiście, że pijesz i wiadomo jak.
Nie, nie, słuchajcie, no i jak ja wypiję, no to ja o tym mówię, słuchajcie, ja generalnie mam to gdzieś, no kurczę, no taki jestem i jak wypiję, czy tam, to mówię o tym.
Dobra, zaraz się zbliżamy do działeczki, także za chwileczkę się widzimy.
Ale jeszcze daj mi powiedzieć, bo wszyscy piją, a każdy to ukrywa, także no ja jestem szczery.
Już skończyłeś? Dziękuję bardzo.
Nie, jeszcze chciałem coś powiedzieć.
No, pa, pa. Jestem już na budowie. Słuchajcie, dla mnie to wszystko wygląda jak klocki Lego. A dlaczego? Bo ja się na tym nie znam. Także chciałabym Wam pokazać. O, proszę bardzo. Przejdę się może dookoła. Także już coś się zaczyna dziać. Troszeczkę muru powstaje, także jak to się mówi, mury pną się do góry, czy mury <laughs> pną się w górę naszego domku, co mnie bardzo cieszy, bo wiecie, jak jest fundament wylany, no to co, to wszystko idzie w ziemię, no to no jest fajnie, już coś się tam dzieje, ale no dla mnie bardziej wizualnie jest tak jak teraz, że już ściany powstają, także już jakiś zarys jest, także sobie możecie tutaj zobaczyć ze mną. Tutaj będą oczywiście <laughs> dwa okna, jedno tutaj do salonu takie mniejsze, potem drugie, wcale aż takie małe nie będą, bo myślałam, że rzeczywiście będą troszeczkę mniejsze, ale nawet całkiem to wyszło. Nie wiem, czy to tak widać. O, z tamtej strony. Tutaj będzie wyjście na ogród. Także drzwi, zobaczymy jakie to będą, czy będą przesuwane, czy to będą otwierane. To jeszcze czas pokażę. Musimy się konkretnie zastanowić. No i mogę wejść tak z Wami troszeczkę do mojego domku. Póki co właśnie mówię, to tak śmiesznie wszystko wygląda.
No bo co, no ściany powstają, bloczki są. Fajnie to wygląda, bynajmniej dla mnie. Tutaj troszeczkę na środku właśnie są postawione, żeby budowlancom się lepiej to wszystko przynosiło i żeby nie musieli daleko chodzić z tym. No i praktycznie to na tyle chyba tutaj, nie? Z tego domku. Także wszystko idzie po dobrej myśli. I mam nadzieję, że Wam ten króciutki filmik się podobał. Jeśli się podobał, to oczywiście łapki w górę. Komentujcie też. Nie będę oczywiście, znaczy tak, nie będę. Będę jak najczęściej starała się tutaj przychodzić, ponieważ no, dla mnie to są już takie etapy widoczne gołym okiem, że jednak te mury powstają, jednak ten zarys domu się już maluje, o tak mogę powiedzieć. No i na pewno będę chciała tutaj przychodzić częściej i nagrywać dla Was filmiki. O, właśnie teraz patrzę na Emila, bo steruje dronem. Słuchajcie, gdzieś tam u góry jest, nie wiem, czy widzicie, czy nie widzicie. Ale chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, bo Emil właśnie lata dronem i robi takie wstawki od samego początku, czyli jak była trawa, potem dziura, potem każde takie etapy po kolei. I on na koniec zgra Wam wszystko takie właśnie w filmiku z tego drona, nie? Takie fajne ujęcia, także mam nadzieję, że to będzie bardzo fajne i ciekawe, jak powstaje od podstaw nasz dom. No i mam nadzieję, że Wam się wszystko spodoba również, nie? I jesteście ze mną oczywiście. Słuchajcie, dostaję od Was bardzo fajne komentarze, bardzo miło mnie odbieracie, bardzo pozytywnie, a to jest najważniejsze. No wiadomo, tam jedni piszą tak, drudzy tak, jednym się podoba mniej, drugim bardziej. Ale słuchajcie, ja mówię, no chciałabym właśnie z Wami spędzać troszeczkę więcej czasu nagrywając i mam nadzieję, że tak to się stanie. Także słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie. Łapki, tak jak mówiłam, w górę to by było fajne, bynajmniej motywujące dla mnie. No i pozdrawiam. Także trzymajcie się i buziaczki.